Dominik Szala po remisie 0-0 z Lechem Poznań. Dominik, trudny mecz, taki, w którym ta szala zwycięstwa <laughs> notabene mogła się przechylić w każdą stronę. Jak ty to czułeś z boiska? Lech postawił trudne warunki dzisiaj, czy jednak takiej gry właśnie się od nich spodziewaliśmy?
Tak, Lech postawił trudne nam warunki. Jest to bardzo dobra drużyna. Teraz mają taki trochę gorszy okres. Szkoda, że nie udało nam się tutaj w Zabrzu wygrać, ale każdy punkt trzeba uszanować. No i teraz odpoczniemy i przygotowujemy się na wielkie derby.
Dla ciebie osobiście, myślę, bardzo udane zawody, dobra gra. Szczególnie, że jednak już mogłeś powoli przyzwyczaić się do tego środka obrony, a tutaj jednak prawa obrona. To ma dla ciebie jakieś znaczenie w kontekście przygotowania do meczu, w kontekście już samej gry?
Znaczy, muszę być po prostu przygotowany na to, jakie trener podejmie decyzję. Jeśli powie, że mam zagrać na boku, to oczywiście, że zagram, że nie mam z tym problemu. Jeśli na środku, to też zagram.
A wolałbyś grać?
Nie, najważniejsze po prostu, żebym łapał jak najwięcej minut i się ogrywał.
Trzeci raz wystąpiłeś na prawej obronie, drugi raz przeciwko Kristofferowi Velde. Bez wątpienia jeden z najlepszych skrzydłowych w Ekstraklasie, a tutaj proszę, jednak sobie z nim poradziłeś kolejny raz. Ma to dla ciebie znaczenie?
Znaczy, cieszę się, że postawiłem trudne warunki dla Velde. Cieszę się, że pokazałem się z dobrej strony. Mogę być zadowolony, że zagraliśmy na zero z tyłu, ale no, trochę jednak boli, że nie udało nam się tutaj zdobyć 3 punktów, ale tak już powiedziałem, że trzeba uszanować ten punkt.
Teraz nie udało się zdobyć 3 punktów, ale bardzo ważne, żeby za tydzień te 3 punkty były w wielkich derbach Śląska. Myślisz, że to będzie coś takiego, czym szatnia będzie żyła cały tydzień, czy to jest po prostu kolejny mecz, do którego należy się przygotować?
Myślę, że na pewno czekamy bardzo na ten mecz wszyscy. W tym tygodniu będziemy mocno ciężko pracować do tego meczu. No i po prostu musimy pokazać, kto jest lepszą drużyną.